Cześć, witajcie. Pytaliście się mnie ostatnio, czym robię testy wody w akwarium i jak to się odbywa. Także dzisiaj pokażę Wam swój arsenał odnośnie mierzenia parametrów wody, no, które są, jak wiadomo, ważne w każdym akwarium. Trzeba sobie mierzyć w zależności tam, co kto trzyma. Także zacznijmy od tego, co ja posiadam. Coś takiego. Przepraszam, że tak z ziemi, ale nie mam jakiegoś tam żadnego stojaka. Są to testy z JBL-a, Test Lab, cała ta ich największa walizka. Szczerze to nie jest mi potrzebne aż wszystko, co w niej jest, no ale kupiłem od razu, także coś tam sobie badam. Używałem w większości, gdy miałem jeszcze akwarium 112 roślinną. Teraz używam tylko część. Dobra, przejdźmy do tego. Walizka sama sobie. Nic jakiegoś tam szczególnie konkretnego. Fajnie wykonana. Otwórzmy ją sobie. O, może obrócę to tak. Jak widzicie, troszeczkę dalej. Jest tutaj tyle testów. Skład, może co wchodzi w skład zestawu? Sama papierologia, tabela rozpuszczalności dwutlenku węgla, jakieś takie notesy, to jest nam niepotrzebne. Jedna z najważniejszych rzeczy w tym zestawie, czyli odczynniki, jak mierzyć sobie te testy, znaczy jak mierzyć parametry wody. Przejrzyjcie, tutaj są, ładnie jest wszystko opisane i zawsze na drugiej stronie są kolory do odczynników. Jak to sobie mierzyć, to pokażę Wam później. Notes do zapisywania sobie swoich tam właśnie tych parametrów. Cała taka książka, instrukcja też w kilku językach, również w polskim. No i to, co nas najbardziej, przesunę sobie, interesuje, czyli właśnie te testy. Mamy tutaj testy oraz narzędzia, które są potrzebne do wykonania tych testów. A więc tak, takie szklane fiolki, one są odkręcane, aby sobie po prostu tam nalać wody i odczynników do mierzenia. Tutaj również takie fiolki, które są do niektórych testów potrzebne. Trzy takie łopatki do odmierzania sobie odczynników w proszku. Oraz rzecz bardzo ważna, bez której ciężko jest wykonać ten test. Jest to taki podajnik, już Wam pokażę, o co to chodzi. Bierzemy sobie przykładowo tutaj test. Jest to test na NO3 i tak, tu wiadomo, na początku odkręcamy, wkładamy sobie dwie probówki. Do jednej wkładamy wodę czystą, do drugiej wkładamy wodę, która jest zmierzona razem z odczynnikiem. No i sobie po odkręceniu Dajemy to sobie tak i sprawdzamy. Tutaj jest woda z odczynnikiem, tutaj jest woda czysta i sprawdzamy sobie, gdzie się zmieni ten kolor, abyśmy wiedzieli po prostu, jakie są wartości tych naszych testów. I co dalej? No, jest wiadomo więcej tych fiolek, aby się po prostu nie męczyć z jedną. Następne, może przejdziemy, no, strzykawki zwykłe, tam były bodajże dwie, jedna mi się zepsuła, takie na 5 ml pomocne do odmierzania. Tam był jeszcze termometr, który wyrzuciłem od razu. No i markowy długopis. To, co nas najbardziej interesuje, czyli właśnie zestaw tych testów. One są fajnie właśnie tak poukładane i te testy, gdzie ich naprawdę schodzi więcej, czyli tam pH, nie wiem, NO2, NO3 i tak dalej, jest po prostu dane tego więcej. Same testy do mierzenia pH są to trzy różne testy od różnych zakresów. Taki najbardziej ogólny, czyli pH od 3 do 10, gdzie możemy sobie w miarę ukierunkować, jakie właśnie to pH mamy. I dwa takie testy, które są celowane, czyli do niższych wartości, który jest od 6 do bodajże 7 i 6, czyli na niższe wartości wody, i od 7,4 do 9, z którego ja tak naprawdę korzystam, ponieważ no ten 6 do 7 i 6 jest mi niepotrzebny. Co dalej? Testy mamy na, może jakie są w ogóle? Testy są na PO4, jest na NO3, 3 testy na pH, są dwa testy co do zawartości tlenu w wodzie, na krzemiany, na miedź, na NH4, żelazo, GH i KH. GH i KH są zdublowane, ponieważ to się też dość często robi. Poza tym no, samo użycie ich no to nie ma jakiejś szczególnie wielkiej filozofii. Jedne testy to się robi naprawdę błyskawicznie w kilka sekund, a drugie trzeba troszeczkę poczekać. I tak, testy są przeróżne, ponieważ na przykład testy na pH, na GH, KH i tak dalej, no to sobie odmierzamy dokładną ilość wody, która jest zapisana właśnie w tej książce. I co? No wstrząsamy i patrzymy. Z tym, że jest tutaj taki mały problem, że nie dla wszystkich jest zrozumiałe, jak tutaj mierzyć GH i KH. O co mi chodzi? O ile na przykład wspomniany ten test na pH, już Wam pokażę. Oj, coś się tutaj z kamerką stało. I już wracamy.
Także o czym ja to mówiłem? Aha. Test na pH. Mamy tutaj zaznaczoną ilość, jak sobie dolać wody i jaką ilość oraz ile kropel mamy wlać właśnie do tej fiolki z wodą, która będzie mierzona, oraz właśnie jak tutaj wykonać ten test. I to jest właśnie wszystko tak fajnie przejrzyście. Z tym nie ma żadnego problemu. Problem się robi, że niektórzy nie wiedzą na przykład, jak tutaj mierzyć GH i KH, czyli te dwa ostatnie. Jak widzicie, testy, które są tutaj na GH i KH, polegają na tym, że bierzemy sobie też 5 ml wody do jednej fiolki, do drugiej i do jednej wlewamy tak, tak długo te krople. Liczymy sobie, aż z koloru czerwonego zmieni się na zielony, w przypadku KH z niebieskiego na żółty. No niektórzy o tym nie wiedzą, potem się pytają, a tak naprawdę wystarczy to albo wziąć na logikę, albo przeczytać w książce, ponieważ tutaj nie ma. I co ważna sprawa, są tutaj podawane, jest to wszystko w stopniach niemieckich, także jeżeli ktoś ma w innych, no to trzeba to sobie po prostu wziąć i przełożyć. Jest tutaj też magnez plus wapń. No w każdym razie też tutaj dwa testy, których nie ma w tym akurat zestawie, także no dali, ale to jakby sobie już po prostu ktoś sobie chciał gdzieś tam sam dokupić. Także nie ma tutaj też za bardzo co więcej opowiadać. Wszystko jest fajnie przejrzyście. Niektóre testy wiadomo samo są tylko kropelkowe, do drugich trzeba dodać odpowiednią ilość właśnie pewnych proszków, czyli tam jest bodajże na krzem, na NO3 i chyba na fosfor. To się właśnie dodaje odpowiednią ilość tego proszku za pomocą tych właśnie małych szpatułek. <laughs> Także nie ma naprawdę tutaj z tym dużej filozofii. Może dlaczego warto kupić te testy? No JBL czy tam JBL, jak to woli, no to są już testy z tej lepszej, wyższej półki. Raczej nie powinny przekłamywać, tak jak nie wiem, robią to na przykład testy paskowe, czy tam niższych marek, typu tam Zolek i tak dalej. No jak wiadomo, każde testy też mają swój termin ważności, także no po pewnym czasie mogą przekłamywać wyniki, także to trzeba też sobie patrzeć. Z takich plusów, no to właśnie mamy sporo właśnie tych testów w jednym, także jeżeli, nie wiem, mamy sobie na razie akwarium, nie wiem, na przykład tam z Malawi czy z Tanganiką, potem byśmy zechcieli mieć na przykład roślinę, to nie ma problemu, od razu już mamy pod to testy, ewentualnie na odwrót, a jeżeli nie potrzebujemy tych aż tak dużo, to możemy sobie te kupić testy osobno lub są też, z tego co wiem, jakieś mniejsze walizki z mniejszą ilością testów. No ale warto wiedzieć, myślę, że aż tak, nie wiem, poziom żelaza <laughs> czy tam miedzi nie jest aż tak nam potrzebny w Tanganice, chociaż z tą miedzią to bym też radził kontrolować, ponieważ różnie, szczególnie ludzie, którzy nie stosują wody RO plus mineralizacji, tylko mają wodę na przykład, nie wiem, z własnych studni, no to radziłbym to miedź stosować, ponieważ duże stężenia miedzi są niebezpieczne dla ryb. Test kosztuje bodajże teraz, w zależności gdzie tam jak traficie, mniej więcej 250 tam do 3 stówek. Z tego co widziałem gdzieś tam na portalach na Allegro, ja go kupiłem jakieś 3 lata temu. Do tej pory myślę, no z połowę testów na pewno zużyłem, będę musiał coś dokupić lub posprawdzać, czy są w miarę wiarygodne. No i poza tym, no to nie ma tutaj za dużo o czym gadać. Myślę, że w miarę przedstawiłem tą walizkę spoko. No ja tego używam, jestem zadowolony i chyba na tym zakończymy filmik, także trzymajcie się, cześć.